Siema widzowie, dzisiejszy odcinek solo. Gramy znowu w Rivals. Widziałem ostatnio komentarz jednego z was, że on woli zwykły karabin i że podobno w dwie sekundy nim zabija. No. To będziemy sergali zaraz. Mojemu koledze po prostu się grać nie chce zbytnio, więc dzisiaj taki odcinek na spontanie, solo. Widziałem, że dosyć wam się podoba Rivals, nie wiem, zagramy sobie z tą typiarą. Em, losowa mapka Docki, w którym pokoju się wylosowało. Albo ona zagłosowała. Karabin szturmowy, kolce. Wczoraj, ostat... nie wczoraj, tylko ostatnio jeszcze sobie dokupiłem kolce. Widzowie, możecie napisać, co to jest to tak i czerwony laser. Gdzie to jest jakieś za robuxy? Coś? Czy nie wiem. Ja dużo będę grał na pewno nożykami. Mi się mega dobrze z nożyków gra. Walimy granat pod nogi. Kurde. Aha, ona ma kosę. Czy tam jak tam było? Chcecie, to możecie pisać, jakie jeszcze gierki chcecie na Robloxie, albo ogólnie jakieś gierki. Może w nie zagram. Może w ogóle je mam, nie wiadomo. Hmm. Nie wiem, jakaś aplikacja Game Bar mi się coś wyświetliło, nie wiem co to. Wy tego pewnie nie widzicie. Tylko wstawiam. Bo Game Bar to to jest to, na czym nagrywam. Czyli normalnie na kompie. Kurde! osiemnaście H P. Ale już widzicie, było blisko. Wczoraj, osta- Kurde, cały czas się gubię, że tamten odcinek nagrywałem wczoraj. Ostatni odcinek to właśnie z tej gry. Widziałem, no. Kurde, on był nie, niezbyt długi. I widziałem, że wam się dosyć spodobał.
A to bardziej z wami gadam. I się średnio skupiam na graniu. Ja pierdzielę. I od razu mówię, to nie ja bekłem. Ani tamtego nie zrobiłem. Kurde, gdzie ta typiara? Hej, no mołotowa mi pod nogi rzuca. Jeszcze sama do niego włazi, a jej to nic nie zadaje. Hej, no ja nie rozumiem tej gry. Jeszcze stańczy. Dobra. No, no widać było, że dużo gra. Mega dużo. Z tymi to na pewno nie idę. Albo dobra. Nie. Typie, jak chcesz, to możesz być ze mną w teamie. O. Jak tego zielonego zaraz solo tepnie. Dobra. Jak daję, że losowy. dwadzieścia... Aha, pole bitwy. No to git nawet. O, to było mega git na nożyki, bo na poprzednim odcinku na tym właśnie... Nie wiem, skąd ta miniaturka się wzięła, że tamten typ dosłownie był na mojej twarzy z tymi nożykami. Dostał sześćdziesiąt jakoś. Uuu, ale wyrwał, ale wyrywa. Dobra, leży. Ej, no oni tu mają jakieś dziwne, upośledzone rzeczy. Ja nie wiem, co to jest. Jeszcze się granatem podbije. Dobra, dawajcie, dawajcie, dawajcie. Walę boosta granatem. piętnaście, trzydzieści, czterdzieści pięć, trzydzieści, pięćdziesiąt. Ale żem czymś dostał. Aha, jeszcze piłą we mnie wleciał. Ja pierdzielę. Co on odwala? Dobra. Jak on zaraz od tego czegoś zginie. Dziwnego. Ja pierdzielę. Nie, że on jest słaby. Nie, żebym mówił, że on jest słaby, tylko trochę, trochę tak dziwnie gra. Kurde. A teraz mu nie siadło.
Aha, on to jest jego to takie. Ten tutaj ogień chyba. Ale wyrwał. Leży. Dobra. Good. Dobra, i tak mnie nie słyszy, tylko co tak o. Do C S jestem przyzwyczajony. W C S-ie wystarczy, że sobie jeden przycisk kliknę i oni już mnie słyszą. Oj, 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 oj. Baka, baka. Czasami mogę trochę odwalać. Ale ja lubię czasami odwalać. Leży. Mam chyba, nie wiem ile H P, ale wiem, że mega mało. Dobrze. Ja tak cały czas pikowałem, czekajcie, ile mam H P, nie wiem. Tak mało, że nawet tego nie widzę. Aha, on chyba na początku im dał tą rundę wygrać. Albo którąś z rund, albo po prostu nie udało mu się. W sensie nam. Ale wyrwał. Aha! On już tam tego zarąbał. Dobra, no to lecimy. Ja se walę buścika. Lecę se tutaj. Walę se granata. Skaczę se. Jestem tutaj. Walę tego typa. Ostro na rurę. Walę tego typa ostro na rurę. Leży jeden skibidi. Leży drugi skibidi. Aha! To ja mam tego gwiazdę, nazwijmy to. Oho! To ja tylko dostałem pięćset. Mhm. Ja jeden raz zginąłem, on dwa. Jak dwa razy? Aha, dobra. Mhm. Dobra, nie wiem, to se kliknę. Dwa na dwa i niech mi tak wyszuka. Ale tego typa tu zacięło. Dobra, telepierduje chyba do rundy. Telepierdnęło mnie. A ja klikam losowy. Aha. Mam w teamie typa, który gra na padzie, czyli na konsoli chyba.
No to by wychodziło. Czasami nie będę się odzywał, bo muszę się skupić. Co on ma? To jest jakiś paintball? Aha, tą procą jakąś. No ten dźwięk mnie tak wkurza. Ja nie wiedziałem nawet, co tutaj się rąbało się, nie wiedziałem. Oho, oho! Dasz radę, dasz radę. Teammate, proszę cię. No nie. Ale tamten jakąś dziwną procą napierdziela. Dżing, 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 dżing. Łap te nożyczki. Łap to. Aha. Czemu on nagle był tam? Gdzie on jest? Aha. Czyli gram na nich solo. Gram na jakiegoś pro playera i jakiegoś typa solo. Jak chociaż jedną rundę wygram, to już jestem wygrany. Więc próbujemy. Aha! Nie chciało mi się w ogóle przeładować, jak to wziąłem do ręki. Co on ma? Aha, tak wygląda jego mołotow. Okej. Dobra. Czekaj. Czemu tam nie mogę iść? Powrót do hub. Dobra, wyłączamy to. A to jest jakieś... Jakieś hasło, nie wiem. Ten. Nie, czekaj. Aha, nie, czekaj. Kusza jest za tyle, łuk jest za tyle. To jest dobre, to chyba też jest dobre. O kurde. Jak teraz patrzę i sobie już... Aha, R P G jest tak tani? To ja na R P G zbieram.
Aha, proca. Nie, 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 nie. Dobra. Przestaję się wygłupiać. I lecę z jakimś typem. <laughs> To samo myśleliśmy. A. Z tym powinno być dużo łatwiej. Losowy. O! Nie wiem w sumie po co ja kupowałem ten taki dosyć drogi karabin. Ten co ja mam, ten drugi. Jak i tak dosłownie z niego nie gram. W tym odcinku jeszcze ani razu z niego nie grałem, a już trochę grałem. Dobra. Cyk, cyk. Walimy typa z karabinu. Oj, ocieka od razu. Dobra, leży. Mm, tą rundę skończymy, jeszcze następną zagramy. Dobra, lecimy. Cyk. Ratatatata z karabinku. Aha, ja się zastanawiam, czemu ja mam pięści. Dobra, piętnaście H P miałem. Easy z nim. Lecimy, widzowie. On ma o dziesięć leveli więcej niż ja, ma pasę cztery. Więc to nie powinno chyba tak wyglądać, że to ja go oram. Pięści, pięści. Pickaxe. Ojej, oj, on ma piłę motorową. Typie, ale ty wiesz, że ja to słyszę. Że ja cały czas teraz będę ee, ciebie zabijał. Wiem, jaki masz plan. I ci się nie uda.
Ty masz plan chociaż raz wygrać. No to mówię, że to ci się nie uda. A z osobą, która jest dobra w tą grę. Trzeba być jeszcze chyba lepszym. Albo mieć farta, żeby wygrać. A. Dobra. I z nim. Co to tam za krowa jest? Z tyłu. Widzowie, też widzicie tą krowę? Ona wygląda mi na sas. Dobra. Jeszcze tylko trzy eliminacje. I jeden pojedynek. Dobra, raczej już po tej rundzie będziemy kończyli. O nie, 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 jestem typem, nie. Lepiej. No niech jeszcze tam ktoś wejdzie. Ty Roblox Nev. No, ja pier...
No. Czekaj, czemu mam najwięcej K? Nie wiem, ja sobie wejdę do tego. No, jeszcze jedną osobę potrzebujemy. Ja chcę ten kolorek. Dobra, niech już ci będzie. Ja pier... Ja se idę. Aha! Nie chcieli po prostu sobie tak zagrać. Z... Czemu z nim, a nie ze mną? Ja pierdzielę. Dobra, szybki jeden na jeden wyszukiwanie. Dalej, szybciej wyszukiwuj. Dobra, widzowie. To będzie ostatnia gierka. I będziemy kończyli odcinek losowy. O, ten typ. No ma siódmy level, no to easy z nim będzie. Budowa? Jaka budowa? Ja znam tylko budowa, budowa, ałau, ałau, głowa w betoniarce. Jak on może z jedną rundę wygrał, max dwie. On się ledwo rusza albo udaje po prostu. A czekaj, ja tędy? A tutaj co jest? O, skrócik. On chyba się nie spodziewał, że ja już tutaj będę. Typie, ale tak się w to nie gra. Ty tutaj nie masz skakać jak małpa. Tylko kogoś próbować zabić. Jak ja ci się na spawna wpierdzielam, gdzie ty jesteś? Ty tu się nie bawisz, ty tu kogoś zabijasz. Jak ja go samymi pięściami mogę zarąbać.
Ja bym się śmiała, jakbym go samymi pięściami zabił. Ja. Ej, jakieś zadanie na zadane obrażenia z granatu. Mm. Nożyki. Ty pod się poddał. Nie wiedziałem, że ta gra mi zajmie dwie i pół minuty. Dobra, pomijamy. Zadanka. Yy, zagraj pojedynki, eliminację, wygraj pojedynki. Dobra, no to to kiedy indziej zrobimy. Nie wiem, dobra. Dobra, no to nara, widzowie.